Ja się nazywam Agnieszka Ejsmont, jestem osobą po kryzysie i ja mam zdiagnozowaną schizofrenię paranoidalną. Leczę się od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Należę do grupy wsparcia osób z doświadczeniem kryzysu psychicznego T R O P, która jest nastawiona na walkę ze stygmatyzacją skierowaną do osób chorujących psychicznie. I my w tej grupie mamy wiele zadań.
Przede wszystkim Agnieszka jest zaangażowana w grupę wsparcia osób z doświadczeniem kryzysu psychicznego T R O P, która działa przy Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie, gdzie organizuje konferencje i bierze udział w nich jako uczestnik czynny, gdzie dzieli się swoim doświadczeniem kryzysu psychicznego. A dodatkowo bierze udział w prelekcjach destygmatyzacyjnych, które organizowane są w gimnazjach i liceach warszawskich. Także prowadzi warsztaty i różne spotkania poza Warszawą, na przykład w środowiskowych domach samopomocy.
Lubię rysować, piszę wiersze, bajki. Mogę też powiedzieć, że ostatnio właśnie w ramach grupy wsparcia T R O P przeprowadziliśmy, zorganizowaliśmy wystawę Twórczość osób po kryzysie psychicznym w rotacyjnym Domu Kultury na Jazdowie, co było dla nas dużym sukcesem, bo dziennie odwiedzało naszą wystawę około stu osób.
Myślę, że Agnieszka jest postacią wielką, to znaczy jest zarówno bardzo ciepła, jeśli chodzi o cechy charakteru, jest bardzo dobrym człowiekiem. Jak tak sobie o niej myślę, to kojarzy mi się z aniołem po prostu, bo bardzo dużo działa, angażuje się w wiele spraw. Więc myślę, że jest bardzo dobrym człowiekiem i dobrą, dużą postacią.
Ja bardzo lubię pomagać innym osobom i to mnie wydobywa z depresji, a pomaganie mnie napędza. To jest rzecz, która powoduje, że lepiej się czuję. I to nie musi być praca zarobkowa, to może być wolontariat, to może być pomaganie drugiemu człowiekowi, czy nawet osobie z rodziny.